Tak, czas start.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozumiem, brawa były za słowa wstępne, bo chyba jeszcze nie dla mnie. Ja dopiero mam dla Państwa, dla Was do przekazania informacje na temat giełdy papierów wartościowych. Otóż w ostatnich 3 latach Giełda Warszawska jest liderem albo na jednym z 3 pierwszych miejsc w całej Europie, jeśli chodzi o liczbę nowych debiutujących na giełdzie spółek. Cała ta zabawa na giełdzie polega na tym, żeby spotykały się zlecenia kupna i sprzedaży, bo wtedy dochodzi do transakcji. Jeśli firma planuje rozwój poprzez przejęcia i akwizycje, to może kupić akcje innej spółki właśnie na rynku giełdowym. Dlaczego tu? Dlatego, że tu jest najlepsza wycena, tak? Tu jest struktura polskiego rynku kapitałowego z naczelną rolą Komisji Nadzoru Finansowego. Komisja Nadzoru to jest regulator rynku, on sprawuje nadzór nad całym rynkiem kapitałowym, nad poszczególnymi instytucjami, domami maklerskimi, maklerami i Giełdą Papierów Wartościowych. Strategiczne decyzje inwestycyjne, to znaczy przystępując do danej inwestycji trzeba się w ogóle zastanowić, czy my chcemy inwestować jaką kwotę, na jak długo i w co. Trzeba wziąć pod uwagę naszą wiedzę oraz ograniczenia, bo jeśli mamy mało pieniędzy, to będzie jakieś ograniczenie. Jeśli nie mamy czasu, żeby w ciągu dnia sesyjnego śledzić notowania, to również jest ograniczenie. W związku z tym no, musimy takie rozważania przejść, mając na uwadze, że mamy do czynienia z inwestycjami o stosunkowo wysokim stopniu ryzyka. Jest takie jedno powiedzenie, giełdą rządzi chciwość i strach. Proszę się zastanowić nad tym stwierdzeniem, ile w tym jest prawdy. Jeśli my zarobiliśmy na jakichś akcjach 20% albo 30%, ale myślimy sobie, a może zarobimy jeszcze 5% i trzymamy te akcje, nie sprzedajemy, bo cały czas liczymy, a może zarobimy 100%. To jest ta chciwość. No i strach. Jeśli zaczynają się spadki na giełdzie, wszyscy sprzedają i my myślimy, no to ja sam dostanę i będę ponosić dodatkowe straty. My również sprzedajemy. Tymczasem, jak się okazuje, w dłuższej perspektywie czasowej, w takim terminie kilkuletnim, na akcjach się generalnie zarabia.
I pierwsze miejsce, nie przedłużać, Czwartego Liceum Ogólnokształcącego im. Prusa Chełmińskiego.
I pierwsze miejsce ze szkoły, którą ja kończyłem.